Cześć, czy możesz nam się przedstawić i powiedzieć, jakie koło reprezentujesz?
Jestem Izabela Lęczowska, reprezentuję Koło Sztuki i Malarstwa Cyfrowego.
E, A co wyróżnia wasze koło, jakbyś mogła mi powiedzieć?
Nasze koło wyróżnia to, że jako jedyni najprawdopodobniej uczymy rysunku i malarstwa.
A powiesz, jak przeprowadzacie zajęcia, szczególnie teraz, jeśli jest to niemożliwe w czasach pandemii?
Teraz zajęcia przeprowadzamy głównie online na, na platformie Discord.
A w normalnych warunkach jak często się spotykacie?
To koło powstało w tym roku, więc zaczęliśmy w czasie już pandemii.
Aha, okej. Okay. A powiedziałaś też, że uczycie malarstwa.
Tak, zaczynamy od podstaw, które prowadzę ja, a bardziej zaawansowane rzeczy, żeby się oczywiście osoby bardziej zaawansowane nie nudziły, prowadzi magister Birek.
Czyli po prostu można przyjść i rozwijać swoje umiejętności na każdym poziomie.
Dokładnie.
E, A co jeszcze można zyskać w ramach uczestnictwa w waszym kole?
Na pewno sporą wiedzę i umiejętności, to przede wszystkim dobrą zabawę i nowe znajomości.
No właśnie, brzmi to jak dobra zabawa, ale chyba też profesjonalnie podchodzicie do pracy.
Tak, oczywiście zajęcia są tak prowadzone, że śmiejemy się, kiedy się śmiejemy, ale jak no, jednak trzeba posłuchać, to wszyscy y, słuchają.
Brzmi to nieźle. A mogłabyś powiedzieć jeszcze kilka zdań do osób, które chciałyby ewentualnie dołączyć do waszego koła?
Tak, na pewno, żeby się nie bały przychodzić na to koło, bo są osoby początkujące, są osoby zaawansowane, niezależnie na jakim poziomie są, mogą przyjść do tego koła.
Dobra, czyli gorąco zachęcasz.
Dokładnie.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.